Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku Życia Travisa. Dzisiaj, yy, dzisiaj, dzisiaj zatrudnili nas w Pandziaku. Będziemy robić w Pandziaku. Do Pandziaka nas zatrudnili, będziemy buciki sprzedawać, widzowie. Idziemy gdzieś, ja już coś tam musiałem zobaczyć, jak to polega, ale widzowie, już tutaj idziemy do naszego stora. Mamy, jesteśmy trzysta na plus, bo kupiłem jakieś, nie wiem, widzowie, jakieś buty. Uuu, teraz easy slide, dobra, to wygląda bardzo dobrze. Idziemy do jakiegoś Turka, idziemy jakiemuś Turkowi to sprzedać. Trzeba znaleźć Turka. Żeby się o, dobra, sell, lecimy. Ja pierdzielę, dobra, widzowie, jesteśmy na plus, jesteśmy na plus, więc jest świetnie. Sigma, Sigma. Tutaj kupimy coś, o kurde, Bartek, Sigma, tak naprawdę to jest Travis Store, tylko coś mam z nickiem, coś mam nie tak, tylko widzowie, jak ja mam teraz... O, widzę, wystarczyło to kliknąć, dobra widzowie. Mamy to, kupiliśmy coś, idziemy to wciąż teraz dać jakiemuś handlarzykowi śmiesznemu. O, welcome bro, welcome bro. Pyk, jest, dobra widzowie, ale zysk, widzowie, ale teraz zyskaliśmy dużo. Teraz widzowie, bardzo dużo zyskaliśmy, więc to jest super. Teraz możemy kupić e, jeszcze raz te Nike Air Force'y. One oddadzą, od widzowie. Te Nike Air Force naprawdę oddają. Jak widzieliście. Teraz idziemy do tego, ojo, dzień dobry, proszę pana. O kurde. Puf. Nie trafiłem w przycisk, ale spokojnie. Puf.
You are my sunshine, my only sunshine.
Dobra, o kurde, to było dziwne. Eee, znowu jesteśmy zarobieni, widzowie. Znowu kupię. Znowu jesteśmy zarobieni. Kurde. Tutaj troszeczkę gorzej. Idziemy unlockować nowe buciki naszego pandziaka. Idziemy unlockować nowe buciki naszego pandziaka. To się wytnie, tak samo jak połowa materiału. To się nawet same podświetlają na fioletowo. O, idziemy do tego ziomala. Albo nie, o, bo dobra. O kurde, prawie żebym kliknął. No nie, kliknąłem na czerwone. Puf, ale tutaj kliknąłem, dobra, jesteśmy... Fajnie idzie, dobrze idzie, dobrze idzie, widzowie. O, to jakiś pan Filip Pepe. A, bo to chyba nie mój sklep, sorry mordo, <laughs> sorry mordo. Eee... Tutaj kupimy sobie prawą ścianę. A tutaj kupimy sobie buciki, pyk. Ojoj, tutaj to, to. I jeszcze, ojoj, low pandy, low pandy kupimy. I idziemy znowu je sprzedać jakiemuś e, handlarzowi. Daj pyk, panie Lil, Lil Pepe, mogę ci sprzedać coś? E, nie, chyba nie, ale do tego ziomala już na pewno podejdziemy, żeby sprzedać nasze sneakersy. Puf, trzysta. Teraz pandziaki, puf. I teraz czarno, y, czarnoluszki, czterysta. Lecimy dalej, widzowie.
Tu już jakiś malutki zysk musi być, widzowie. Eee, lecimy. Kupimy sobie Black Force'y, czy kupujemy? Nie, kupujemy tych Black Force'ów, bo one nie oddają. Dobra, jednak sobie kupimy je, bo czemu nie? Cyk, kupimy wszystkie, co tutaj będą. Kurde, teraz tylko do pandziaki. O, samby, dobra, weźmiemy samby. I co kupimy? Eee... E, przecież miałem prawo. Aha, dobra, jest. I co kupimy left wall i będzie git. Widzowie, i będzie git. I idziemy sprzedać do tego ziomala. Bo ten ziomal to wygląda jak Sigma. I uwaga, pyk, plus trzysta. Pyk, plus czterysta, widzowie, ale idzie. Pyk i plus pięćset. I widzowie, pyk, plus trzysta. I widzowie, pyk, plus dwieście. I widzowie, pyk, plus dwieście, widzowie. Więc mamy teraz giga plus, widzowie, giga plus. Yy, idziemy oczywiście inwestować dalej w buciki. Kupimy te pandy. Black Force te, pandziaki, samby. O, jest, Bogdany, mamy Bogdany. Yy, lecimy samby. Air Force'y. Kupimy sobie, nie będziemy potem dwa razy chodzić. O, slajdy. Bogdany jeszcze raz, pandziaki i lecimy. Lecimy to sprzedać teraz jakiemuś N P C-cikowi. Znaczy nie wiem, czy oczywiście Tureczkowi lecimy. To jest bardzo fajna gierka. Obyśmy znowu nie poszli do więzienia. Lecimy. Teraz sprzedajemy pandziaki. Kurde, nie trafię te zielone nigdy. Można sobie pyk, dobra, żółte jest pyk. Jak będziemy sprzedawać Bogdan, to się trzeba skupić. O, ładnie Bogdan wszedł i drugi Bogdan też ładnie wszedł. Cztery koła, cztery koła mamy. Więc co, czas ojoj. Nawet sobie wlazłem tak, ale jak już wlazłem, to nic. Lecimy dalej. Idziemy dalej sprzedawać nasze buciki. Teraz sprzedajmy tego Sigma. Mamy kubo. O, to siano. Środeczek idealnie. Ja pierdzielę, widzicie, to weszliśmy na plus. Mamy sprzedaliśmy wszystko. O kurde. Ja powiedziałem sobie czas cięcie. Lecimy, sprzedajemy to wszystko. I myślę, na pewno będzie jeszcze jeden odcinek z tego. I się bardzo dobrze gra. Kurde. Kurde, to te droższe poszły. Jak ja po tysiąc zostawałem.
Dobra, czternaście koła. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka Życia Travisa i widzimy się w następnych. Elo.